Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i słuchajcie, za chwilkę zaczynamy nowy event i jest on głównie związany z ikonami i bohaterami Ultimate. Ale zanim to jeszcze muszę otworzyć kilka player picków, bo nie chcę skończyć tak jak w poprzednim tygodniu, gdzie musiałem otwierać paczki przez 3 godziny, żeby dostać się do tych dobrych na odcinek. Także słuchajcie, jak możecie zostawić lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie i przejdziemy do player picków za ligę weekendową. I chyba jeden z ikoną jest, chyba tyle w sumie jest na ten moment. Więc zaczniemy sobie od player picków 2 z 4, 85 plus. 10 zwycięstw w tym tygodniu, więc całkiem, całkiem ok. Jak na razie 2 86, 3 86 i tutaj coś większego jest Rodri 91, więc dobry fodder. I omówienie kontentu oczywiście będzie po starcie nowego eventu, bo tutaj już i tak będzie to 5 dni temu, co nagrywam teraz, więc bez sensu omawiać to, co jest aktualnie nowego. Dobra, drugi player pick 2 z 4 jest Inform, drugi Inform jest 8-9 Odegaard. Nie najgorzej. Także do klubu i teraz dwa player picki chyba najważniejsze, czyli z kartami eventowymi Dream Chasers. Zobaczmy, czy będzie coś dobrego. W pierwszym jest tragedia. Pululu 88, druga również karta z Ligi Konferencji i ostatnia jest Champions League 95 Lewandowski. Było warto otwierać je w tym momencie, nie trzymać ich na piątek. Wow. 95 Lewandowski. Ta karta jest prawie jak Team of the Season. 700 tysięcy. Nareszcie, słuchajcie, dobry traf z nagród za ligę weekendową. Dobra, lecimy z drugim. Zobaczmy, czy tutaj też będzie coś dobrego. Jest karta z Champions League, jest 91 zawodniczka z Islandii, Wydra 8-9 i 90 Kokczu. Także bierzemy sobie fodder. Wow, 95 Lewandowski. I jeszcze player pick z ikoną 88 z tego tygodnia. 88 Kin. Te player picki naprawdę są fatalne z ikonami w tym tygodniu. W ogóle ostatnie chyba 3 czy 4 tygodnie nawet, jeżeli chodzi o player picki właśnie z ikonami, były bardzo, bardzo słabe i nic w nich nie leci. Szkoda, bo chciałbym robić naprawdę bardzo dużo, po 3-4 na odcinek przynajmniej, a że wyglądają tak jak wyglądają, no to raczej 1-2 maksymalnie. Dobra, słuchajcie, zobaczymy, czy mamy jakieś paczki. Dobra, także kilka paczek jeszcze otworzymy tych lepszych podczas tego eventu, więc jak coś będzie, to się widzimy, a resztę już, jak widzicie, będę sobie otwierał to wszystko poza odcinkiem. I lecimy od trzech zawodników 85+, jest Inform w walkoucie, ale skipujemy. Maignan i Reiten. Dobra, także jak coś będzie, to się widzimy. Dobra, słuchajcie, ostatnia paczka mi się tutaj pokazuje 5 zawodników 84+, po niej będę musiał otwierać mnóstwo, żeby jakiekolwiek się lepsze pokazały, więc to jest ostatnia paczka na ten event z Dream Chasers, niestety bez tej karty eventowej, więc za chwilkę widzimy się w nowym evencie. I zaczynamy event kart, które nazywają się Nieśmiertelni i są to oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, karty Icon i karty Hero. Jest kilka naprawdę niesamowitych kart, które będzie można używać do końca gry, jak Ronaldo 96, jak Henry 95, Bale, który tutaj jest pokazany na prawej obronie, ale ma lepszą, dużo lepszą kartę na napastniku 94. Obok nich jest jeszcze Blanc 94, który wygląda bardzo dobrze. Tutaj macie tego Bale'a 94, a reszta kart, może jeszcze Zola wygląda fantastycznie.
Zambrotta też ok, a reszta jak Zanetti czy wszystkie praktycznie karty już na tej stronie, no to raczej jest fodder. Może jeszcze Bale 90 na lewej obronie, ale też kilku stylów gry bardziej mu brakuje. I co ciekawe, ta karta ma pozycję jeszcze na napastniku. Oczywiście jak zawsze ten odcinek zaczynam nagrywać 2-3 godziny później po rozpoczęciu tego eventu. I oczywiście zrobiłem ponad 200 player picków i to są trzy karty, które mi się udało trafić właśnie w player pickach 81+. Gerrard był ok, gdy go trafiłem, było kilka minut po rozpoczęciu, chodził za 700 tysięcy monet, może trochę więcej, teraz chodzi za 300. Pewnie jak ten odcinek widzicie, chodzi za jakieś 100-150, bo karta jest naprawdę przeciętna, jak na ten etap gry. I obok nich mamy jeszcze karty bohaterów. Ale tutaj również szału nie ma, poza Ginolą, który ma bardzo dziwne style gry, na pewno nie na kartę z napastnika, czy lewego skrzydłowego, czy prawego skrzydłowego, bardziej na kartę SPO. Nie mam w ogóle stylu gry plus ze strzelania, więc jest troszeczkę dziwna karta. Statystyki fantastyczne, ale style gry średnie jak na napastnika czy lewego skrzydłowego. Na SPO na pewno fajne. A poza nim tylko fodder. I to są pewnie karty, które będziemy bardzo często widzieli w paczkach. Aha, jeszcze jak jesteśmy przy paczkach, oczywiście kolejny event z rzędu, gdzie karty eventowe nie pokazują się przy walkoucie. Nie mają walkoutu po prostu. Naprawdę nie mam pojęcia, jak oni to robią. Chyba czwarty czy piąty rok z rzędu, żeby karty eventowe nie miały walkoutu, tylko pojawiały się karty złote. To jest po prostu niesamowite. I jest jeszcze jedna fajna rzecz, jeżeli chodzi o ten event. Jest to ewolucja, którą dostaliśmy i jest to stań się nieśmiertelnym. I tutaj możemy sobie wybrać dowolną kartę. Może być to karta brązowa, która zamieni nam się w kartę 88 overalla, którą potem będziemy sobie mogli dalej upgrade'ować na lepszą kartę, chyba 90 overalla ma, czy 92, ta końcowa wersja. I do niej mamy dodatkowe zadania. Czekajcie, co było tutaj? Stań się nieśmiertelnym, nowa zakładka jest i mamy do wyboru karty w pozycji na SPO lub na SPD i kilka tutaj jest stylów gry do właśnie wrzucenia do tej ewolucji w dalszym etapie. Obok tego jeszcze w zakładce live mamy kartę Bombastor, kartę wersję gorszą, 90 overalla, 10 meczów trzeba tylko rozegrać, żeby tą kartę mieć. Raczej fodder, nic więcej. I z ciekawszych rzeczy jest naprawdę bardzo fajna karta. Ja to SBC już zrobiłem i oczywiście jest to SBC o Wojtka Szczęsnego, 90 chyba 2 overalla. Karta wygląda dobrze, ale myślę, że będzie troszeczkę lepsza. Ale zobaczymy, jak się będzie spisywał w grze. I jeszcze jedno lepsze SBC, jest to Beckenbauer i zaskakująco jest on naprawdę tani, bo kosztuje tylko 250 do zrobienia. 88, 87, 2 razy 86. Naprawdę jestem w szoku, że jest to tak tanie SBC. Nie jest on niesamowity i przypominam też, że on jest bardzo niski, więc jeżeli chcecie nim grać, to tylko na SPD, SO raczej odpada przy tym wzroście. Nie jest on też najszybszy jak na ten etap gry, ale style gry ma fantastyczne i naprawdę polecam wam sobie go zrobić. Myślę, że gdzieś w dalszej części, może gdzieś w granicach końca Team of the Season będzie miał jakąś ewolucję, gdzie będzie można wrzucić, a jeżeli nie, to i tak na te następne 2-3 tygodnie jest to fajna karta na SPD, żeby sobie zagrać. Myślę, że będzie podobny do Kante, jeżeli chodzi o jego warunki fizyczne. Myślę, że nie będzie on po prostu zły. Za tą cenę myślę, warto sobie zrobić. I chyba jest to tyle, jeżeli chodzi o SBC, ogólnie o content. Chociaż nie, jeszcze w zakładce rozwoju mamy nowe player picki. Nie mamy paczek w tym tygodniu, tylko są player picki 85+ i mamy je 5 razy dziennie, skład 84, żeby je zrobić. Oczywiście je zrobiłem. I możemy w sumie przejść już do player picków i paczek z tego eventu. Player picków mam mnóstwo. Przed chwilą, tak jak mówiłem wcześniej, na samym początku, otworzyłem ponad 250 81+ i trafiliśmy 3, ale teraz zobaczcie, ile mam kart player picków jeszcze z ostatnich 3-4 dni i z sezonu. Jest ich naprawdę mnóstwo. I są jeszcze player picki z ikonami, z Łowców Marzeń. I zaczniemy sobie właśnie od tych player picków dwóch z Łowców Marzeń. Później przejdziemy do tych 10 zawodników 83+, 3 z 10 znaczy. Dobra, zobaczmy, czy będzie tutaj coś dobrego. Mam nadzieję, że chociaż jedna jakaś dobra karta, jak nie, to chociaż overall 92, 93. Jest karta z Champions League, jest Maccabi 92 i ostatni jest Bajrami. Dobra, bierzemy sobie fodder. I drugi player pick z Łowców Marzeń. Zacznijmy sobie od środka, niestety z konferencji. Cvetković 88, jest Champions League, 90 Kokczu i ostatnia z Ligi Europy 89. No cóż. Dobra, słuchajcie, ja teraz lecę z tymi player pickami 3 z 10. Pierwszego wam sobie pokażę, tylko zeskipujemy, a resztę pokażę wam, jak coś będzie. A jak nie, to się widzimy przy player pickach 85 plus bodajże, które mam. Wow, wow, same osiątki trójki. Okej, słuchajcie, otworzyłem na szybko i jest pierwsza ikona. W końcu cokolwiek trafionego, bo naprawdę te player picki były fatalne do tej pory. Jest Blank, jest Renard i jest Inform. I otworzyłem już wszystkie, było ich łącznie chyba 9, chociaż nie, jeszcze jeden mi został, więc chyba było ich aż 11. I to jest wszystko, co w nich trafiłem, co teraz widzicie. Naprawdę były one bardzo, bardzo słabe. Dobra, więc co do klubu, to na listę transferową i lecimy z player pickami 85+. Pierwszy jest Inform 85, drugi coś większego jest 88 Ederson i ostatni fatalny. I kolejny player pick 85+, jest ikona i niestety jest to znowu Zola. Mam wrażenie, że każdy, kto otwiera dzisiaj paczki czy player picki, trafia właśnie Zolę i Blanka. I nic poza tym. Niestety to jest event dwutygodniowy, więc przez następne 2 tygodnie jedyne, co będziemy widzieli, to właśnie to. Niestety, mam nadzieję, że jakieś SBC chociaż pojawią się fajne z player pickiem ikony czy coś w tym stylu, bo może być ciężko. Dobra, teraz 85 plus 1 z 4. Nie wiem, czy te player picki nie są z Division Rivals i są one chyba wymienne, więc fajnie by było coś trafić. Jest Paweł Nedved 89, także mamy wszystkich już do kompletu te najgorsze wszystkie ikony, które są dostępne, już wszystkie trafiłem. Tak, była to wymienna paczka, 15 tysięcy. Niesamowite. Teraz możemy sobie otworzyć kampanię 88+. Zrobiłem to tylko dlatego, żeby sobie opróżnić klub z kart, bo i tak wiedziałem, że będę miał mnóstwo duplikatów. Jimenez 89, DH 88 i ostatni David 89. I teraz jeszcze player pick 86+. Ten player pick jest z sezonu, jak dobrze pamiętam, albo z zadań sezonowych właśnie. 90 De Bruyne, chociaż tyle, że overall. Dobra, to wszystko do klubu, na listę transferową i na magazyn. I teraz jeszcze player pick na koniec z ikoną 88+, w której... I zobaczmy, czy tutaj coś będzie. Pierwszy z nich jest Riquelme 92, Barnes 89 i ostatni Beckham 91. Nie najgorzej, ale i tak jest słabo. I możemy przejść do paczek. I tu jest naprawdę jeden z większych update'ów w ostatnich latach, jeżeli chodzi o sklep. W końcu nie trzeba iść na webappa, gdziekolwiek indziej. W końcu są paczki posortowane i każda się nam tutaj pokazuje. Znaczy nie każda, bo pokazuje się tu 30 innych rodzajów. Ja ich mam niestety więcej, ale i tak kilka tych brązowych i srebrnych otworzę i wszystkie się nam tutaj będą pokazywały. Na szczęście coś, co było naprawdę moim wielkim problemem, co widzieliście w poprzednich odcinkach, gdy miałem po 150-200 paczek właśnie z tych upgrade'ów. Nadal mam ponad 150, wydaje mi się. Ale te paczki się na razie nie pokazują, więc ja sobie otworzę te gorsze i za chwilkę będziemy się widzieli przy tych lepszych. Chociaż nie, wiecie co? Otworzę sobie jakąś jedną lepszą na sam początek. Niech będą te dwie z podsumowania sezonu czwartego i piątego. I po nich przejdziemy już do tych lepszych paczek. Napastnik Serbia, więc to będzie Duszan Vlahović 89 chyba, albo 90, nie pamiętam, jaki on ma tutaj overall. Oby było coś lepszego obok niego. 89 i co jeszcze obok? Nie mam pojęcia, co to jest. O Boże, gorzej się nie da. I druga taka paczka z sezonu czwartego i piątego. Co będzie tym razem? Znowu jest to karta urodzinowa. Środkowy obrońca Ekwador, będzie to Hincapi. 80 chyba 8. Więc jest jeszcze gorzej. Nie, 89. Oby ta druga karta była lepsza. Oberdorf, 91. I słuchajcie, teraz otworzymy sobie paczki z gwarancją karty Łowców Marzeń. Trzy takie paczki są. Myślę, że w kolejnych dwóch, o rany, będzie z Ligi Konferencji, więc nie sądzę, że było coś dobrego. W tych dwóch kolejnych, ale jak coś będzie, to wam to pokażę. I teraz pojawiła się jeszcze paczka z gwarancją karty urodzinowej. W tych dwóch kolejnych niestety znowu nic kompletnie nie było. A tutaj środkowy obrońca również jest tragicznie. Chyba nie jest to najlepsza pora na otwieranie paczek. Dobra, słuchajcie, otwieramy jeszcze dwie paczki. Tą 86+, jeszcze jakąś 85+ tam widziałem wcześniej. Oczywiście, że tutaj nie ma karty eventowej. Był to Tach 86. Zobaczmy, co pojawia się tutaj na sam koniec. 10 zawodników 80+, także niech będzie jeszcze ta paczka 3 zawodników 85+. Jest inform, także sobie to zeskipujemy. Jak możecie zostawić lajka, jak nie słuchacie kanału, zasubskrybujcie i na sam koniec otworzymy jeszcze jednego player picka ze sklepu 90+ bodajże, czy 91. Na ten moment nie ma jakichś fajnych paczek, tak jak było w poprzednim tygodniu, które by się opłacały, więc po prostu zakończymy ten odcinek jakimś player pickiem, tym 90 plus. Mam nadzieję, że coś fajnego tutaj będzie. Jeżeli otwieraliście paczki, to piszcie, co wam udało się trafić. Wydaje mi się, że naprawdę będą to chyba ciężkie 2 tygodnie.
Przed Team of the Season, żeby coś trafić. Złota karta w takim player picku. Ok, tutaj jest Angerer 91. Także skompletowałem wszystkie beznadziejne karty eventowe, które były dostępne. To było tyle i widzimy się za 2 dni albo w kolejnym tygodniu z nowego zespołu, bo naprawdę nie wygląda to dobrze. Na razie.